The rest of your life with?
Jesteś gotów spędzić ze mną resztę życia?
I've been ready since day one.
Od pierwszego dnia.
I'm happy, excited, nervous.
Jestem szczęśliwy, przejęty, zdenerwowany.
I think it's a little bit of everything mixed in there.
Wszystkiego po trochu.
Over the course of the 90 days, me and Anfisa have had some really big arguments.
Podczas 90 dni bardzo się kłóciliśmy. Straszyła mnie powrotem do Rosji.
She's even threatened to go back to Russia. So are you planning to go home?
Zamierzasz wrócić do domu?
I'm going to buy the ticket and she's going to go home.
Kupię bilet. Anfisa chce wracać. Możemy jechać? Teraz.
In the end, I decided to get married because I love Anfisa.
W końcu postanowiłem się z nią ożenić, bo ją kocham. Moje serce tego chce.
Ultimately, the heart wants what the heart wants. I think today's ceremony is going to be pretty quick.
Dzisiejsza ceremonia przebiegnie szybko. To będzie ślub cywilny.
Basically, it's going to be an in and out court wedding.
Moja rodzina o niczym nie wie.
My family doesn't know about this decision right now. I'm worried about how they're going to react when I tell them that I am married.
Martwi mnie, jak zareagują, gdy im powiem, że jestem żonaty.
They did have some doubts about our relationship, but this is a decision that I need to make on my own.
Mieli wątpliwości co do naszego związku. Ale to jest decyzja, którą muszę podjąć sam.
I don't feel like our wedding is a big deal because it's just for papers, it's not really a celebration, and we didn't invite nobody.
Nie czuję, jakby miało się wydarzyć coś wielkiego. Robimy to dla dokumentu, bez świętowania. Nikogo nie zaprosiliśmy.
It's just for legal reason.
To formalność prawna.
I know it's not what you envisioned, but I hope you're happy that we're going through with getting married.
Wiem, że nie tak to sobie wyobrażałaś, ale mam nadzieję, że jesteś szczęśliwa.
I love you.
Kocham cię.
I feel like the pressure of 90 days, that deadline, is bringing a lot of tension to our relationship.
Wyznaczony okres 90 dni to w naszym związku czas mnóstwa napięć.
So I just want to get it over with.
Chciałbym mieć to już za sobą.
My love, are you almost ready?
Jesteś już gotowa, kochanie?
The courthouse wedding is okay for now.
Ślub cywilny na razie wystarczy.
And that's gonna let green card process and everything start.
To początek procedury uzyskania zielonej karty.
We can have my dream wedding later.
Mój wymarzony ślub może odbyć się później.
It's gonna take a little of preparations. George have to propose properly.
Wymaga przygotowań. George musi się najpierw oświadczyć jak należy.
And we need to buy me a dress, shoes.
Kupić mi sukienkę, buty.
Being married is not gonna instantly make us argue less or more, or make us more or less happier.
Zawarcie związku nie sprawi, że zaczniemy się mniej lub bardziej kłócić. Będziemy bardziej lub mniej szczęśliwi, ale jestem gotowa to zrobić.
But I feel like I'm ready to do it.
Wow, my love, you look amazing.
Kochanie, wyglądasz niesamowicie.
You too.
You ready for this?
Jesteś na to gotowa?
Yes, let's do this.
Tak, zróbmy to.
Let's do it. Let's do it.
I think it's going to give her the peace of mind that she doesn't have to worry about if I'm going to marry her or not, and her being stuck in a foreign country.
To zapewni Anfisie spokój. Nie będzie się martwić, czy ją poślubię, czy nie, lub o to, że tkwi w obcym kraju.
Actually, that's wrong.
Nie do końca.
<laughs> That's wrong?
Słucham?
Yeah.
Like,
Because we will need to apply for green card.
Trzeba złożyć wniosek o zieloną kartę.
oh.
We'll need a lot of papers and money.
Potrzebne są dokumenty i pieniądze. Co mówiłaś?
Well, we have to what?
Money.
Pieniądze.
What about more?
We'll need to have money.
Są nam potrzebne.
Oh, okay.
To irytujące.
It's annoying.
All right.
Where's your cool car today?
Gdzie masz swój fajny samochód?
Why do I have to do with it?
Dlaczego jedziemy z tym?
Because I went to work.
Byłem w pracy, przepraszam cię za to.
Like, I'm sorry that we have to deal with this because I just didn't have any
Po
You could have booked a
time.
prostu brakło mi czasu.
limo or something.
Mogłeś wynająć limuzynę.
Yeah, I just didn't have time. I've been working 12 hours a day.
Nie miałem kiedy, pracowałem.
Like,
Yeah, we decided to marry like last evening, so you didn't have time.
Jasne. Decyzja o ślubie zapadła wczoraj
No, it's been happening, like, kind of been busy with work.
Today we are getting married.
Dziś się żenisz. W końcu.
Finally.
It's just going to be a big relief that we don't have to deal with the 90-day pressure anymore.
Odczujemy ulgę. Skończy się presja 90 dni.
Like, now it's not going to be a matter if you're leaving or you're staying.
Nie będziemy już mówić o tym, czy odejdziesz, czy nie, bo zostajesz.
Like, you're staying
Jeśli chcesz.
if you want to.
What if I don't?
A jak nie?